Dobra, witam w koszmarze Squidville. Było coś takiego jak Squidville, nie? W sensie był chyba odcinek, w którym było miasto pełne skalmara. Był, tak mi się wydaje, że coś takiego było. Więc zobaczymy, co się w Squidville będzie działo. Squidville samo w sobie wydaje się dość koszmarny. Wytrzymaj z jednym skalmarem, co dopiero z taką ilością. Dobra. Let's go.
Hey, SpongeBob, wake up.
<laughs> Zapomniałem, że to są te A I głosy.
We must find Squidward. It's already dark.
Oh, I must have fallen asleep. Let us knock on some doors to find out where he is.
Dobra, idziemy szukać skalmara. A, i lewym pukam. No dobra. Chciałem no...
Hello, have you seen Squidward?
Squidward!
We cannot go without Squidward.
No to nie można, dobra. Puknij Patryka.
We cannot go without Squidward.
Co tam, Patryk, u ciebie? Jak leci? Mogę ci na bębenku zagrać? Kurwa, to jest dziwny ruch ręką, powiem szczerze. Dość, no, mega dziwny. Mm. Skalmar! Szmato.
Where is everybody?
Nie gdzie jest każdy, kurwa, tylko gdzie jest Squidward. O kurwa, tam się pali coś.
Did you hear this?
Poka to. O, lampa mruga, jest horror. <gasps> Co jest, kurwa, ty, Patryk, widzisz to? Ja pierdolę. O, wszedł w dom! <laughs> Nie no, te gry są zajebiste. Co tu się stało?
Do you remember that crazy flying guy with a leaf blower?
Co?
Yes.
Well, I guess he crashed.
dwieście dwadzieścia osiem. To co teraz robimy, Patryk? Halo?
Patrick, where are you?
O kurwa. Patryk! Eee... Patryk? Pewnie schował się pod swój kamień, dobra. Co to? O kurwa mać. <gasps> A to co?
Patrick, where have you been?
O, cześć!
I was just looking for something to eat.
Czy on poszedł żreć?
Sorry.
<laughs> Nie no, spoko. Halo? Co robimy, Patryk? Chodź. Problem polega na tym, że ja nie wiem, gdzie mamy iść, wiesz, stary? Ale cieszę się, że jesteś, czuję się trochę raźniej. O, co to? Auto? Łodzio auto?
I didn't know the Flying Dutchman has a bicycle.
O kurwa. Jazda! Patryk, chodź! Jadymy! Let's go!
Tylko pytanie, gdzie jedziemy? Ale musiałby mi się pokazać. O, tu coś jest. Jakiś park. Co jest? Tu jest jeszcze więcej domów. O. Co jest?
Okay, Patrick, okay, Patrick, go to that other switch.
Dawaj.
No, no, I was not ready.
No to do roboty!
Let me cannon press when I say so.
No dobrze, no już.
Four, seven, twelve.
O kurwa. <laughs>
Oh, what comes next?
To nie wyjdzie, siedem.
No,
A nie siedem już było, to dziewięć.
no, I was not ready. Let me cannon press when I say so.
Patryk!
Four, seven, twelve.
Dobrze ci idzie, no.
Whoa, what comes next?
Teraz.
No.
Dobra, git. O kurwa, czekaj, tu... To co tu? Poczekaj, to ten skalmar nie jest zły?
Hey, Squidward.
Cześć.
Squidward, we have been looking for you all day.
Hi, Squidward. Why are you in a cage?
SpongeBob, Patrick, I'm happy to see you, really.
Co? To niemożliwe.
You be so kind and help me out.
Nie.
The tactical baker people they know me here.
O kurwa. <gasps> O kurwa.
They are cannibals. They have eaten the other ones.
A.
I am next.
Jak kanibale, jak ty jesteś owocem morza, kurwa, debilu.
I tried to fly away, but the leaf are
<laughs>
So they knocked me out and threw me in a cage. And the key must be somewhere near here. Maybe you see them gather at the park.
Please hang in there. We see what we can do.
Dobra. Idę do parku.
Either we find the key or there is an...
Sekta kanibali. Patryk, chodź, jedziemy.
Please hang in there. We see what we can do. Either we find the key or there is another way.
Yes.
Dawaj, dawaj, Patryk. To jest kurwa akcja. Mam ich! Rozjeżdżam szmaty.
Run over them.
<laughs> Patryk to widzę, wpadł na ten sam pomysł. <laughs> Podoba mi się. Upuścili klucz!
What is this cat? What is this cat?
A co jest, kurwa?
This does not get me up.
Muzyka taka średnia.
I got the key.
O pierdolę, przestraszyłem się muzyki. Dobra. Siema, Squidward!
Thank you, thank you.
O.
Although I would die today.
O.
Now let's get us out of this place.
<laughs> Mówisz? Dobra, jazda. Zapraszam, jesteście? Kurwa, ty, wy siedzicie w sobie. Czy obok siebie? Obok. Dobra, już wyjeżdżam, już wyjeżdżam, już wyjeżdżam. O, świetnie. Jazda. Pełna moc. Co tam leci, kurwa? Co to tam leci? Widzisz to? To jest meduza, kurwa? O chuj.
SpongeBob, get us out of here.
Chciałbym. O, cześć. Iść. Iść.
They are too many.
Iś. <gasps> Co jest, kurwa? O. To było dziwne. O co chodzi? Squidville. To nie jest już to samo miejsce jak za dzieciaka.
Rascal psychopath.
Wyjazd. Nara.
What is this place?
Co? Co to kurwa jest?
Hell is rising.
Oh no, do you see this in front of us?
<laughs> Co jest? Nosferatu.
Come on, we get through this nightmare.
Czy my się teraz bawimy w kangur kakao? No dobra, niech będzie. Cyberwyścig, kurwa. Ale jaka muza! Bęgerek, człowieku. Chodź tu, skalmar! Cieciu! No, jest coraz trudniej, ale damy radę. O, prawie. Prawie mu zajebałem. No zderzak będzie do wymiany. Dobra. Na razie idzie całkiem nieźle. Czyli to tak wygląda oglądanie SpongeBoba, gdy się nawciągasz. Rozumiem. Ciekawa atrakcja. Witaj.
You need to boost.
Jak to?
Run faster.
A ja nie wiem, jak się boosta używa, jak nie mam pada. Ło kurw!
We can't go yet. We are trapped inside a dream. Clear Squidville of the demons to break the spell.
Co?
I have a burning leaf blower.
O?
Let's claim this place.
Czekaj. <laughs> O co chodzi? A kurwa! Co tu się odpierdala? Co to jest?
I need to find more fuel.
Już, już, SpongeBob. Co tu się dzieje? O co chodzi? Takiego czegoś po SpongeBobie to się nie spodziewałem, jeśli mam być szczery, no ale dobrze, robię czystkę, no. Muza jak w dumie, kurwa.
A myślałem, że moje sny są porypane? Nie, jeśli myślisz, że twoje sny czy wyobraźnia są chore, spójrz na to. Spójrz kurwa na to. Ty, czy ja mam gdzieś iść w ogóle? Czy ja mam po prostu teraz level do zabijania śmieci? O co chodzi? Co się dzieje? <laughs> Ciężko utrzymać powagę w tym miejscu, szczerze mówiąc. Paliwo, paliwo, paliwo! Tun, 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 tun. Co jest kurwa grane? Tęskniłem za grami SpongeBobowymi, powiem szczerze. Tęskniłem. To jest ten level horroru, który... No nie możesz oczekiwać tego poziomu po innych grach, prawda? To jest jedyne w swoim rodzaju. Niepowtarzalne. Wyjątkowe. Palcie się, kurwy! Przepraszam, trochę mnie poniosło. Obudził w sobie malarza? Tak. Ach, ten akwarelista. Ale ogień? No. Ej, dobra, bo ja mam przeczucie, że tak naprawdę powinienem gdzieś pójść, a nie ich podpalać w nieskończoność. Chociaż może nie. Gdzie ja mam kurwa iść? Tun, tun, tu, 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 tun, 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 tu, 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 tun. Kurwa, się czuję jak na koncercie we Władysławowie, człowieku, jeszcze te ognie. <laughs> I te kurwa buciki. Udało mi się? Czy coś? Jakoś tak atmosfera zamilkła nieco. Hmm. A skoro jest cisza, to mogę gadać. Pytanie, gdzie jest cel? Gdzie się udajemy? Jak chcemy wyrwać się z tego koszmaru w Squidville?
<laughs> Boss fight? Nie no. Jakby to się... Co jest? Jakby tu się wielki skalmar, skalmar zrespił z paskiem zdrowia, to by było ciekawie. Dokąd zmierzamy? Quo Vadis, Squidward. A w sumie SpongeBob. Tutaj? Chyba tutaj. Wyjście z miasta. Jazda. Ja nie mam nóg. O kurwa. Dobra. I co teraz? Wyrwałem się z koszmaru Squidville'owego, czy nie? Czeka mnie chyba nieskończona droga. Będę biegł jak Forrest Gump. Nie poddaję się. Ja biegnę. Ja się niczego nie boję. Nie kończę streama, dopóki nie dobiegnę do końca. Tu, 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 tu. Jak tak sobie chodzę, to przypomina mi się czas, kiedy w gimnazjum nasz trener zadał nam zadanie, powiedział: biegnijcie. Powiedzieliśmy po co? On powie, powiedział na szóstkę i musieliśmy trzydzieści kółek przebiec, żeby dostać sześć. Całkiem głupie, ale udało mi się. Porównywalne odczucie. O, chyba koniec mapy. Nie no kurwa, co tu się dzieje? No dobra, idźmy dalej. Chodźmy, chodźmy. Na koniec świata i jeszcze dalej, jak to mówił Buzz Astral, prawda? Hmm. Jakby tak się nad tym zastanowić, to jest to całkiem ładnie. Jakby się jeszcze szerzej nad tym zastanowić, to już nie pamiętam, w którą stronę powinienem biec w tym momencie. Powiedzmy, że tutaj. Czy ty zbagowałeś grę? Nie, nie. Po prostu ta gra jest... Ona skłania cię do takiego abstrakcyjnego myślenia, do zastanowienia się trochę nad całym metafizycznym sensem uniwersum SpongeBobowego, gdzie nie wszystko jest takie proste, że, nie tylko, że ścieżka nie równa się, że musisz nią akurat podążać, że to ty wyznaczasz własne ścieżki. Rozumiesz? To jest dość wyjątkowa rzecz. Ty w miejscu biegasz? Nie biegam w miejscu. Uwierz mi. Nie zmienia faktu, że nie wiem za bardzo, gdzie mam biec. Ale... Ruszając etno. Hmm.
Cóż, gra ewidentnie nie była przygotowana na moją ciekawość. Nie oszukujmy się. To nie jest tak, że ta gra jest zbagowana. Ta gra po prostu skłania cię do trochę innego pojmowania zasad gameplayu niż wszystkie inne nudne produkcje robione na jedno kopyto, tak? Więc doceńmy te abstrakcyjne rozumowanie twórców i nie bójmy się powiedzieć tego, że ta gra jest jedyna w swoim rodzaju. Nie bójmy się docenić czegoś, co faktycznie jest sztuką. To ty poszedłeś poza mapę? To nie do końca tak jest. To bardziej twórcy skłonili mnie do myślenia tak zwanego outside the box. Jak widać, jest to niezwykle opłacalne. Najlepsze jest to, że faktycznie obraliśmy dobry kierunek. Że ja niedługo pojawię się w mieście i ja to wiem. Bo ten listek, czy chuj wie co, świecącego się w lewym górnym rogu jest coraz bliżej. Albo po prostu gdzieś jednak zbłądziłem oczami. Przyznaj się, zgubiłeś się? Nie, no stary. Jakby nie da się zgubić w miejscu, które nie do końca jest miejscem. To nie jest tak, że to jest jakieś konkretne miejsce. To jest pewna sfera doświadczeń SpongeBobowych, w której się znajdujemy w tym momencie. I nie ma tutaj żartów. Nie da się w tym zgubić. Skończ pierdolić i filozofować? To trochę tak, jakbyś mi powiedział, skończ grać w tę grę. To wszystko to jest taka trochę metafora życia, że nie do końca wiemy, gdzie zmierzamy, że nie zawsze widać tą ścieżkę tak łatwo namalowaną, że to nie jest tak, że od razu ktoś ci wskaże punkt A i punkt B, między którymi masz się poruszać. Czasami musisz samemu stwierdzić, że w tej takiej niepojętej sferze życia musisz samemu gdzieś przejść. Musisz samemu się poruszać, mimo że ścieżki może być nie widać, mimo że możesz nie widzieć otoczenia tak, jak widzą je inni. To ważne, żebyś parł przed siebie, żebyś liczył na to, że jednak na końcu tej ścieżki przywita cię coś. Czy wszystko w porządku? W jak najlepszym. Zostań poetą? Nie. Chcesz wiedzieć, co miałeś robić, by była końcówka gry? Ale ja jestem właśnie w trakcie dążenia do tej końcówki. Możesz mnie pozostawić w spokoju?
Jak myślisz, co czeka cię na końcu ścieżki? Myślę, że nie powinniśmy tego zgadywać. Myślę, że po prostu powinniśmy iść i przejść przed siebie, a to, co się stanie, to się stanie. Co się wydarzy, to się wydarzy i wszyscy będziemy tego świadkami. Tak jak mówiłem, będę nieustająco leciał przed siebie, leciał do przodu, aż do momentu, gdy siła wyższa mnie powstrzyma, ale nie ma takiej siły wyższej, która by mnie powstrzymała. Łezka się wokół kręci? Kręci się. No, zwłaszcza ze zmęczenia, kurwa, od wciskania klawisza W cały czas. Sam tego chciałeś? Oczywiście, że tak. Jesteśmy kowalami swojego losu, wybieramy sobie własne ścieżki i nie możemy czasami z nich zawrócić. To jest też dowód tego, że jeżeli gdzieś już pójdziesz, to musisz lecieć tam do końca. Oczywiście ostatecznie da się czasem wycofać z całego mm, podróżowania przez tą sferę życia. Natomiast może się to wiązać z resetem, że jednak w pewnym momencie musisz tą ścieżkę obrać zupełnie od nowa. Nie możesz tak sobie po prostu zejść z toru na tor, że tu nie ma żadnej zwrotnicy, ty w tym wagonie życia, rozumiesz? To się nawet nie robi bliższe? Robi się. Robi się i uwierz mi, że cel jest coraz bliżej w zależności od tego, jak mocno wierzysz w to, że możesz go osiągnąć. Pozwólcie, że udam się na chwilę do toalety w celu kontemplowania nad tym zagadnieniem, a później dokończenia swojej misji podróżowania. Zaraz wracam. Doszło do mnie, że to może być nie tylko metafora życia, mm, ale i de facto przedstawienie tego, jak wyglądało stworzenie świata. No to może być trochę większy koncept, że twórcy mogli chcieć nam przekazać coś szerszego, coś jeszcze bardziej niepojętego. Bo tak jak mówi, czy w, jakby fizyka, czy, czy Biblia, na początku nie było nic. No i tak trochę kurwa tu jest. Inni powiedzą, że to Nether z Minecrafta. Z tym bym się nie zgodził akurat. Ale jedno jest pewne, że gdzieś zmierzamy, że gdzieś się zbliżamy, że gdzieś dążymy, że jakiś punkt w tej mapie życia jest coraz bliżej, że do któregoś dochodzimy. Ale do którego? Gdzie? Dlaczego? Po co? I kiedy do niego dojdziemy? Tego już nie wiem. Na te pytania odpowiedzi poznamy w trakcie najbliższych pewnie dziesięciu godzin. Trzymajcie się krzesła.
To jest coś ciekawego, bo tutaj mamy sferę naszego umysłu, tak? Nightmare, koszmar. Coś, jakaś pewna projekcja naszego umysłu, która mogłaby wpływać na postrzeganie rzeczywistości. I gdy się tak nad tym szerzej zastanowić, gdy troszeczkę nad tym popatrzeć, jeszcze do tego posuwamy się w pewnej takiej metafizycznej przestrzeni, w czerwonym kolorze, który no, przez wielu jest wskazywany na kolor jakiejś agresji, tragedii, kojarzy się z krwią, prawda? To jest dość kurwa zasadne, żeby stwierdzić, że ta gra ma misję, że to nie jest zwyczajny produkt, który za darmo ma po prostu dostarczyć ci dziesięć czy piętnaście minut SpongeBobowej przygody. Nie. To jest coś znacznie grubszego. To jest coś, co odkryją tylko ci ciekawi. To jest coś, do czego dojdą tylko ci, którzy chcą do tego naprawdę dojść. Chociaż oczywiście dojść jest ciężko, zwłaszcza gdy mamy N N N, ale nikt nie zakładał, że będziemy grali w tę grę w listopadzie. Gdzie ty jesteś? Zastanów się, czy to pytanie ma de facto sens. Czy to jest ważne, gdzie jestem, czy raczej ważne jest, po co jestem. A jestem w celu. W jakim celu? W celu dotarcia do celu. Bo to element dotarcia do celu jest tym, co chcę osiągnąć. Jest satysfakcją, jest ostatecznym trofeum na tej ścieżce. Czy to W O D? Nie, to nie W O D. Ale przez wody przemierzamy. Przez oceany wyobraźni twórców tej gry. Przez zbiór wyobraźni i myśli kłębiących się w głowach deweloperów, które wylewają się teraz czerwonym morzem, w, dosłownie i w przenośni, przez które przechodzimy. Dziękuję, Baburu, za Prima. Doceniam twoje wsparcie w tej wędrówce, którą niektórzy pewnie nazwą tułaczką, ale wierzę, że coś z tego będzie. Mm, tak. Słyszysz to? To kroki. To dźwięk zbliżania się do celu. To raz za razem postępujący progres w życiu. <laughs> Dobra, kurwa. No i widzisz, on też kroczy. On też, kurwa, idzie. On też dąży.
Sleep well, sleep well, Squidville.
Co jest? Już?
Thank you, SpongeBob. You saved us.
<laughs>